Więc zastanawiacie się pewnie, po co was tu zebrałem. Już śpieszę z pomocą i wszystko wyjaśniam. Uknąłem bowiem niecny plan, stąd właśnie zaciśnięta pięść. I każde z was dotknie celów swych, jako jedna tej pięści część. Że co? Liga Zła!
Witajcie, z tej strony Scorpion. Zakładka pakiety. Otworzymy sobie pięć pakietów kart. Zaczniemy od klasycznego albo podstawowego. Wybierzcie sobie. I my tu mamy zapewne powtórki. I zgadza się. Kolejny pakiet. Co my tu będziemy mieli? Dwa rary. I na pewno karty, które już mam. I ta? Okej, dobra karta. Zgadza się. I teraz z najnowszego dodatku. Może takie, które nie będziemy mieli. Oby. Tą chyba mam, ale jedną sztukę, nie jestem pewny. Koksik, dobra karta. A tu mamy coś takiego, bardzo dobra karta, mam już. Tę również posiadam i jest przeciętna. Czyli wszyściutko idą karty, które się pojawiły na pył. Ech, powtórki, no. Dajcie coś, co nie mam. Fajnie by było. No ale niestety. I ostatni pakiet. Może tu coś na koniec na pocieszenie. Cie. Dobra karta, a nawet bardzo. To też jest dobre. Spoko Murlok. I te wszystkie karty posiadam. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!